Czujesz się bezużyteczny, bezużyteczna, niepotrzebny, niepotrzebna? Zachęcam Cię, obejrzyj ten filmik do końca. Wczoraj w pierwszym czytaniu w księdze proroka Ezechiela usłyszeliśmy o tym, jaka relacja łączy Boga z, Izra- z Jerozolimą. Bóg, autor księgi, księgi Ezechiela używa metafory człowieka, dziecka, które oznacza Jerozolimę. Wierzę gorąco, że ta metafora pokazuje, może pokazać każdemu z nas, jaka relacja łączy nas z Bogiem, każdego z nas z Bogiem. Posłuchajcie. W dniu Twego przyjścia na świat nie odcięto Ci pępowiny, nie obmyto Cię w wodzie, aby Cię oczyścić. W pieluszki się nie, w pieluszki Cię nie owinięto, żadne oko nie okazało współczucia. W dniu Twego urodzenia wyrzucono Cię na puste pole, przez niechęć do Ciebie. Może jesteś taką osobą, której nie, nie zaspokojono podstawowych potrzeb, które każdy człowiek powinien mieć zaspokojone, żeby zdrowo i żeby zdrowo żyć, po prostu. I z tego powodu czujesz się odepchnięty, bezwartościowy, być może nawet wzgardzony przez wszystkich. Posłuchaj, co, co dalej mówi to czytanie. Bóg mówi: oto ja przechodziłem obok ciebie i ujrzałem cię, jak szamotałaś się we krwi. Bóg jest w twoim życiu. Bóg przechodzi obok ciebie i Bóg cię widzi. Widzi cię, jak szamotałaś się we krwi. Co to znaczy? Ten obraz oznacza, że jesteś całkowicie bezbronna, że wszystko mogą z tobą zrobić, bo nie wiesz, kim jesteś. Ale Bóg jest i Bóg cię widzi. I co czytamy dalej? Rzekłem do ciebie, gdy byłaś we krwi, żyj, rośnij. Bóg to mówi do każdego z nas. Żyj, rośnij. Po to nas stworzył, po to jesteśmy na tym świecie, żebyśmy żyli i żebyśmy rośli, rozwijali się. Czytamy dalej. Rosłaś, wzrastałaś i doszłaś do wieku dojrzałego. Widzisz, Bóg już dla tego człowieka, o którym czytamy, dokonuje tego rozwoju. Współpracuje z nim. Dalej czytamy. Był to twój czas, czas miłości.
Związałem się z Tobą przysięgą i wszedłem z Tobą w przymierze, wyrocznia Pana Boga. Stałaś się moją. Bóg, Bóg dokonuje dalej tego rozwoju i mówi, stałeś się moją. Stałaś się moją. Bóg chce, wierzę w to, doprowadzić nas do takiego momentu w życiu, kiedy będzie mógł powiedzieć do każdego z nas, stałaś się moją, stałeś się moją. Każdy człowiek potrzebuje należeć do kogoś. Jeżeli ktoś nie należy do nikogo, to taka osoba czuje się jak bezpański pies. Nigdzie nie czuje się u siebie. Wszędzie czuje się obca. Może mieć wielu ludzi wokół siebie, znajomych, nawet przyjaciół. Może mieć wiele rzeczy przy sobie, wiele pieniędzy. Ale jeżeli do nikogo nie należy, to czuje się jak bezpański pies. A Bóg chce, żebyś to odkrył, żebym ja to odkrył, że należę do Niego, że jestem Jego. Dalej czytamy tak. Obmyłem cię wodą, otarłem z ciebie krew i namaściłem olejkiem. Bóg chce uzdrawiać twoje rany, które sam sobie zadałeś i, i które, które zostały zadane przez innych ludzi. Bóg wie o tych wszystkich ranach, nawet o tych, o których ty nie masz pojęcia. Może y, one są tak bolesne dla ciebie, że do nich się nie przyznajesz. Ale Bóg o nich wie. I Bóg chce cię uzdrawiać. On wie, jak to zrobić. I robi to bardzo delikatnie, żeby nie dodać ci jeszcze niepotrzebnych cierpień, których i tak jest bardzo wiele w twoim życiu. Dalej Bóg mówi tak. Ozdobiłem cię klejnotami, włożyłem też pierścień w twój nos, kolczyki w twoje uszy i wspaniały diadem na twoją głowę. Zostałaś ozdobiona złotem i srebrem. Zobacz, do jakiego momentu Bóg doprowadza tego człowieka w tym czytaniu. Najpierw człowiek szamocze się we krwi i nie wie, kim jest. Bóg przeprowadza go przez pewien proces, rozwój odkrywania swojej wartości. I, na, i Bóg w końcu ozdabia go, ozdabia ją klejnotami. Ale zobacz, że Bóg Nie, nie może dać ty, tych klejnotów na początku, kiedy nie, człowiek nie zna swojej wartości. Bo gdyby człowiek dostał takie klejnoty od Boga, to by, to by nie zrozumiał tego gestu. To te klejnoty podkreślają tą wartość, którą ty masz w sobie, którą ja mam w sobie. A wtedy człowiek, gdy szamotał się we krwi, to potrzebował czegoś innego. Zobacz, co czytamy dalej. Stawałaś się z dnia na dzień piękniejsza i doszłaś aż do godności królewskiej. Rozeszła się twoja sława między narodami dzięki twojej piękności, bo była ona doskonała z powodu ozdób, w które cię wyposażyłem. Wyrocznia Pana Boga. Bóg nie tylko chce wydobyć tą wartość, która jest w tobie. Nie tylko chce, żebyś zobaczył, zobaczyła tą wartość. Już nie tak, jak, że już nie będziesz potrzebował, potrzebowała innych osób, na przykład mnie, żeby ci powiedział, że jesteś wartościowy, bo ty w głębi serca będziesz wiedział, że jesteś wartościowy, że jesteś wartościowa, bo Bóg cię stworzył. Bóg cię stworzył pięknie i Bóg chce ci to pokazać. Bezpośrednio tobie. Już nie ten przez mój, przez ten mój filmik, ale więcej, bo czytamy, że rozeszła się twoja sława. Bóg chce, żeby inni zobaczyli twoją wartość. Żeby patrząc na ciebie, otworzyli oczy ze zdumienia i powiedzieli: zaraz, zaraz, przecież ta osoba jeszcze tak niedawno była nikim, nikt z nią się nie liczył. A teraz to ona rozdaje karty. A ty wiesz, że jest to możliwe dzięki temu, że odkryłeś swoją wartość, jaką Bóg już ci nadał od początku. Odkryłeś, zacząłeś odkrywać, bo to jest proces na całe życie, zacząłeś odkrywać, kim jesteś. Kochani, teraz chciałbym się krótko pomodlić, szczególnie za tych, którzy właśnie czują się bezwartościowi i niechciani, niepotrzebni.
Boże Ojcze, uwielbiam Cię w Twojej miłości do każdego człowieka. Uwielbiam Cię w Twojej miłości do mnie. Proszę Cię za tymi moimi siostrami i moimi braćmi, którzy czują się niepotrzebni, niechciani, bezwartościowi. Proszę Cię, pokaż, proszę Cię o tę szczególną łaskę. Pokaż im, że za, zapraszasz ich do budowania relacji z Tobą, do tej wielkiej przygody życia, w której wierzę, że będziesz chciał pokazywać tej osobie, jak bardzo ona jest wartościowa i potrzebna. Amen. Jeśli chcesz wejść w, w tą przygodę życia, kroczenia za Bogiem, to gratuluję Ci, bo podjąłeś właśnie najważniejszą decyzję swojego życia. Ta przygoda trwa tu na ziemi, ale też w wieczności. Jak Bóg nam pokazuje, że jesteśmy wartościowi, ważni, przez to, co dla nas robi. Bóg chce dla ciebie zrobić bardzo wiele, ale jeszcze więcej Bóg już dla ciebie zrobił. To jest krzyż Chrystusa. Bóg oddał swojego Syna. Oddał Go na świat, by ten oddał swoje życie. Po to, żeby, żebyś ty miał życie. Wielu ludzi nie wie, co zrobił Chrystus. A nawet jak wiedzą, to nie wiedzą, co ten krzyż oznacza. Jak wielki potencjał jest w tym krzyżu. Czy wiesz, jaką rolę krzyż Chrystusa pełni w twoim życiu? Tak wielu ludzi umiera, odchodzi z tego świata i nigdy nie widzieli, kim są. Całe życie walczyli z innymi, by pokazać swoją wartość. Po, z, pozwalali na to, żeby inni e, e, ustanawiali tą wartość. A to Bóg wie, jaką tak naprawdę mamy wartość. Bóg chce ci pokazać tą wartość, jak bardzo jesteś cenny w Jego oczach. Czy kiedykolwiek zadałeś Bogu pytanie, zadałaś pytanie: Boże, kogo widzisz, kiedy patrzysz w moją stronę? Kim dla Ciebie jestem? Święta siostra Faustyna Kowalska powiedziała kiedyś: gdybyś choć troszeczkę odkrył, jak Bóg Cię kocha, to umarłbyś ze szczęścia.
Pobłogosławię was. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Cześć kochani, wszystkiego dobrego, z Bogiem.